Ostatnio bardzo miło na twój temat wypowiedziała się Edyta Górniak. Nie wiem, czy ty słyszałeś te słowa. Jesteś jedną z najmilszych osób w showbiznesie. Jaka była twoja taka pierwsza reakcja, gdy się o tym dowiedziałeś?
Bardzo było mi miło. Zadzwoniłem do Edyty, podziękowałem, bo nawet nie wiedziałem, że ona tak sama z siebie to powiedziała. Ja o nic nie prosiłem. Wiesz, Edyta jest przemiłą osobą i przesympatyczną, bardzo ciepłą i bardzo otwartą. Więc takie słowa od niej, tym bardziej, że ja uważam ją za najlepszą wokalistkę w naszym kraju, najbardziej utytułowaną i po prostu jak śpiewa, to ona ma taki ten dar Boży w śpiewaniu i rzeczywiście ten głos płynie przez nią. Więc jeżeli ona powiedziała takie miłe słowa, to ja tylko mogłem powiedzieć dziękuję i ona mi życzyła po prostu, żebym się bawił tym występem i teraz cieszył się tym, co będzie się działo w Rotterdamie, bo to jest przygoda życia, tak mi powiedziała.
No właśnie, wiemy, że Edyta szturmem zdobyła tę Eurowizję, ten konkurs. Czy dawała ci jakieś rady, wskazówki?
Nie, tak jak ci powiedziałem, to tylko chodziło o to, właśnie o to, żeby po prostu cieszyć się tą przygodą, którą się przeżyje.
Jedna rada.
To wszystko, bo tutaj żadnej rady jak tak naprawdę nie ma. Ja też mam piosenkę w zupełnie innym repertuarze niż to jest zupełnie inna piosenka. Natomiast wiesz, każde miłe słowo się przyda.